Siema, siema.
Witam Państwa. Dzisiejszy dzień będzie dla zawodników Legii bardzo ciekawym rozwiązaniem, jeśli chodzi o założenia treningowe. To, co jest przyjemne w trenowaniu u piłkarzy, to mecz. My dzisiaj dwie jednostki treningowe poświęcamy temu, żeby jak najlepiej i optymalnie przygotować się do takiego meczu. Bierzemy sobie za cel mocne przygotowanie w obrębie wytrzymałości, rozdzielone na dwie jednostki. Pierwsza część będzie polegała na tym, że zawodnicy będą mieli taki miks troszeczkę elementów fizycznych, troszeczkę elementów z piłką. Druga część, czyli trening popołudniowy, to jest typowy trening z piłkami. Pracujemy blokami, tak więc wczorajszy mecz i poranny trening też służył rozbudowaniu pewnych cech. Chcemy jak najoptymalniej w tym okresie przygotować zawodników do po pierwsze gry co trzy dni, po drugie gry cięż, z ciężkim przeciwnikiem, który jakby stawia duże wymogi fizyczne i, i z tego plan na, na dzisiejszy dzień, na połączenie tych dwóch jednostek. Zapraszam.
Trening z drużyną. Myślę, że będę pomału wchodził w te, w te obciążenia. Dzisiaj normalnie cały cały trening przetrenowałem. Były, były takie zadania wytrzymałościowe bez kontaktu, więc mogłem to bez problemu robić. Jeszcze na pewno nie będę mógł uczestniczyć w gierkach i w takich ćwiczeniach, gdzie ten kontakt się pojawi, więc myślę, że normalnie tak już na sto procent będę trenował pewnie z początkiem przyszłego tygodnia, a teraz treningi właśnie wprowadzane. Najważniejsze, żeby te elementy fizyczne były cały czas budowane i żeby nic nie stracić.
Miał być recovery. Chyba nas oszukali. Ale co zrobić, no? Życie. Życie nie oszukasz.